Ała.
Halo, wszystko okej? Co wam?
Moja noga, moja ręka, to mnie boli.
Kurde. Kurde, wstawajcie, on ma broń.
Co jest?
Co robicie?
A!
Dzwonię na policję.
Axel, o! Ej!
Nie strzelaj.
Mordo, a! Uważaj! Nie uciekaj, stary!
Czekaj! Chyba.
Dzwońcie na policję!
Moc.
Ja pierniczę. James, James! Chodź tu.
Co jest?
Chodź do twojego mieszkania.
Dobra, dobra, chodźmy, chodźmy szybko.
Harry.
Co się dzieje? Co się dzieje? Jak ja się boję.
Otwieraj.
Chodźcie szybko, szybko.
Boję.
Tak dalej. Co?
Kurde, nie wiem, ja nie chcę.
Ścianę!
Co jest?
Ej!
Co?
Posiadę.
Co?
Co? Ej!
Ej!
Ja pierniczę!
Co jest?
Axel! Zostaw mnie, chłopie!
Ręce do góry. Daj pieniądze. Za auto.
Jakie pieniądze?
Co jest?
Ej!
Spowodowałeś wypadek. I auto mi się uszkodziło.
Co? Axel!
Daj pieniądze.
Ale kurde, ile to miało być?
Axel!
Tysiąc. A jeszcze mi nic nie dałeś.
Axel! Ja pierdzielę, co jest?
Dam ci na razie dwieście, się odczep.
Widzowie, on ma broń. Ja pierdzielę.
Dawaj.
Axel!
Dobra.
Co?
Idź stąd!
Jadę.
Jezus!
Żeby więcej nie było.
O kurde. Axel, stój tu.
O Boże.
Co to było? To był ten gościu? Ja, ja się chowam. Nie mam gdzie się schować. Nie. Nie.
Kurde, ej, czekajcie.
Jezu, nie wchodźcie na niego.
Ej, tam jest, on tam jest w oknie.
Chowajcie się, chowajcie się.
Schowajcie się, chowajcie się.
W oknie jest, w oknie jest.
Nie, dobra, weź. On tam gdzieś jest.
Co jest?
Dawajcie.
Ej, on śpi. Dobra.
Ja mu opony przebijam.
Co?
No, no ja, ja,
Co? Ale cicho, uważaj. Co wy robicie?
Je, dwie już przebite, dwie już przebite.
Ja pierdzielę.
ja też.
Ja mu szybę wypiłem.
Dobra, przebita jeszcze jedna.
Pierdzielę.
Dawajcie, dawajcie.
Ja pierdzielę.
Dobra.
Co tu się dzieje? Jacob?
Stary.
O kur...
Le, le, chowaj się. Nieważne.
Kto tu przyszedł?
Schowaj się, usiądź tu.
Leo.
Cicho bądź, ciszej.
Chowaj się.
Jezu, ile jeszcze chłopaki?
Ej, co
O kurde, wyszedł.
Co jest?
Co wy tu robicie?
Spokojnie, spokojnie, spokojniej, spokojniej, spokojnie, spokojnie.
Ręce do góry. Do góry. Ej, ej,
Mordo, nie, nie strzelaj.
Spokojniej, spokojnie.
Ręce do góry.
Gdzie oni uciekli? Ja pierdzielę.
Czekamy, ej, dawajcie.
Chowajcie się, schowajcie się.
Ja nie mogę. Nie. Widzi mnie. Nie.
A ty co tu robisz?
Widzi mnie, nie. E, e, ja...
Ej.
O, ja pierdzielę. E, ja... Nie.
Co ty robisz?
Nie, ja nic nie zrobiłem.
Co ty robisz?
Stary.
Nie się zro...
Nieważne.
No.
Przywiozłeś?
Tak, wszystko stoi na parkingu.
Chodź, stary, nie tak.
Sprawdźmy. No stoi, stoi.
Axel, zachowuj się poważnie.
Cała przyczepa? Ja muszę sprawdzić, czy nie jest pusta.
Leo, kim on jest? Mm. Nieważne, później wam powiem.
Zachowuj się poważnie, stary. Mm.
Bo wam cały dostarczony.
Hmm.
Leo, nie podoba mi się to. Strasznie.
Co tam mówisz? Co tam mówisz pod nosem?
Nie no.
Nic nie jest towar dowieziony.
No jest, jest cały. Ile to tam było do zapłaty?
Nie? Ile to było? Sześć tysięcy? No, to dobra.
Jakie sześć tysięcy? Co ty gadasz? Trzy koła miały być.
Tysięcy. Jakie trzy koła, ty sobie żartujesz?
Co?
Coś żartujesz w tym momencie ze mnie?
Chyba ty ze mnie. Gościu, mieliśmy się zostawić towar.
Cała ciężarówka towaru to miała być trzy koła.
Miało być sześć tysięcy.
Jak przyjedziesz z drugą.
Jak, przy- jak, jak przyjadę z drugą? Nie było nic mówione o żadnej drugiej ciężarówce.
Trzy tysiące ci mogę dać, więcej ci nie dam.
Jakie trzy tysiące? No to pięć i pół chociaż.
Nie ma szans.
Co sobie wyobrażasz? Ja, im- ja im też muszę wypłacić.
Chcesz mnie wyrobić w coś? Nie wiem, ty chcesz udowodnić coś?
A co chcę wyrobić? Ty mnie.
Mogę ci dać maksymalnie cztery koła, więcej ci nie daję, proszę bardzo.
No, to dawaj. Ty-
Miało być trzy i w tym momencie masz takie szczęście, że ja ci to podwyższam do czterech.
Nie ma szans. Masz mi dać sześć.
Interesy z tobą to czysto.
Ej, ej! Stój!
Ja, ja pierdzielę.
Stój!
Podjeżdża.
Zostaw tą broń!
Mat? Ty. Leo! Opony ci przebił.
Celuję do ludzi z broni.
Co jest? Czekaj, czekaj, czekaj.
Aj, dobrze, że, dobrze, że ja mam przy sobie swoją. Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj.
Chodź, chodź, chodź.
Ale czekaj. Czekaj, czekaj, masz... Chodź, to czekaj.
Weź, masz ten kij przy sobie?
Ja mogę zabrać kij z bagażnika.
No to bierz kij. Chodź, i teraz idziemy tam.
O.
O co chodzi?
Cio, cio, cio.
Co ty robi na mojej stacji?
Cio.
Dawaj hajs, dawaj hajs, ziomek. Ty też, dawaj hajs, teraz.
Proszę, proszę, nie, nie, nie.
Da dawajcie hajs.
Dlaczego? Czy pana pana nie zostawi?
Dawaj, dawaj hajs.
Nie, nie, nie dał hajsu.
Co jest?
Dawaj hajs.
Co jest?
Teraz, dawaj hajs.
Nie, nie dał hajsu.
Co my
Nie dał hajsu.
Hajs.
mamy zrobić?
O, cholera!
Gdzie?
Prawdziwą broń.
Daj.
Nie, proszę cię, nie, nie, nie.
Gdzie?
Dawaj hajs teraz.
Nie, nie dał hajsu. Nie dał hajsu, nie dał.
Dawaj, musisz, dawaj.
Ja pier...
Nie damy. Nie damy.
Ej, co jest? Co jest?
Nie no, teraz tyle.
Co tu się dzieje?
O ty, rzuć tą broń, rzuć tą
Ja pier...
Psychopata jakiś.
broń.
Rzuć broń. Ja ci radzę rzucić broń, bo wyrwiesz kulkę.
Co jest? Co jest, widzowie?
Wyrwiesz kulkę zaraz. Wyrwiesz kulkę.
Zaraz ty. Zostaw tą broń.
Nie, nawet nie ma takiej opcji. Odkładasz broń albo dostajesz kulkę w łeb i się już nie
Zostaw.
Ja pierdzie...
spotykamy.
Zostaw broń.
Uciekajcie stąd. No, no i coś jeszcze gadasz? Frajerze. Lepiej stąd idź. Odłóż broń, uciekajcie stąd!
Odłóż broń.
Frajerze! Teraz dostaniesz kulkę w łeb i się już nie spotkamy.
Dobra.
Może co najwyżej w piekle. Uciekaj!
Oła, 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 kurde, oła.
Ja pierdzielę, co za frajer.
Ja, ja, ja pierdzielę.
To właśnie był Fryderyk Chopin.
No, to dla... Nie, to nie, nie wiem.
Wy, wybitnym, wy, wybitnym pianistą.
No, super, ale...
Ała!
Au!
O! O!
Ała!
Tam nie jest?
Ała! Ja pier...
A! Co za debil, dzwonię na policję! Halo?
Co tu się stało?
Kurcze pieczone. Ale mnie kostka boli.
Co się stało?
Au... Auto.
Jechało.
Co?
Przejechało.
Co auto?
Ała! Nie...
Przejechało was tu, potrąciło pod szkołą?
Można tak powiedzieć. Jezus Maria. Boże. Morderca. Morderca, morderca. Morderca, morderca. Ja pier... Co jest? Co jest, widzowie? Jest, jest on tam jeszcze? Nie widzę go. Kurde, gdzie on jest? Nie ma go też. Jezus, stoi tam. Dobra, wspinaj się. Wspinaj się, Jacob, dasz radę. No kurde, wespnij się tu. Jeszcze się zauważy zaraz. Kurde, no nie. O. Uciekł. Jezus.
To start!
Do utraty przy
Pierwsza i ostatnia.
Dokładnie tak, pierwsza i ostatnia.
Jacob.
O.
O kurde. No, Jacob, lejesz go. Po mordzie mu, po mordzie.
Au.
Dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go.
Dawaj, Jacob.
Dawaj, Jacob, nie pogrążaj się.
Jacob. Jacob.
Jacob, Jacob, Jacob.
Ręka.
Jacob Anderson.
Ej, pies tam idzie, pies tam idzie.
No tak,
Dobre zasady to zasady, odejdź z tą lupą.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Co jest, co jest, co jest?
Dobra. Każdy widzi, co się dzieje, preferuje się rozejść.
No właśnie.
Weź żyć, debilu.
Nara,
Uważaj, do kogo gadasz lepiej.
Jest dobrze?
Żyje?
Żyjesz?
Jacob, żyjesz?
Żyjesz? Jacob. Halo?
Jacob.
Jacob, halo.
O.
O, żyjesz.
Ha. O.
Obudziłeś? O, Leo.
Jest, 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 jestem.
Musieli się iść wylać.
Jestem.
Jak tam?
Czuję się jakby cała lewa część mojej twarzy.
Żyjesz?
No żyję, nie widać.
Tu jest obok pogotowie. Możemy iść.
Co? Co?
Nie bojcie?
Halo.
O nie.
Cała twarz.
Jacob, Jacob, coś się stało.
Co jest?
Jacob, coś się stało.
Hej, hej.
Dobra, weź ktoś otwórz drzwi.
No, Leo.
O ja.
O, jo. Co się stało?
O, kasa.
Jacob, co ty zrobiłeś? Ej, czemu on jest taki obijany? Niech
Dobrze.
Nie wiem aktualnie, gdzie on jest. No przepraszam za niego, naprawdę. No nie, nie wiem.
A jesteś Jesteś pewien, że...
My przyszliśmy w pokojowych celach tutaj na... no...
A ty jesteś pewien, że...
Proszę.
E, ma,
Jesteś pewien, że nie wiesz?
Można
Proszę nie celować, naprawdę.
Ale No, może tak wiesz.
Jacob, widzowie, nie jest, jest trochę od was. Ej, e, my przyszliśmy w pokojowych celach, naprawdę.
Jesteś, jesteś A jesteś pewny, że nie będzie...
Ale...
Odejdź, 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 odejdź.
Ale o kogo chodzi? Co jest?
Odejdź, odejdź.
Co to się... Kurde.
Ten twój kolega, co przyjechał wtedy na kładzie. Gdzie
Nie, nie wiem, ale...
O.
Ale co chcecie? Co od niego chcecie?
Bo...
Nie celuj, bo się tym pokaleczysz jeszcze.
E, naprawdę. O co od niego chcecie?
Bo sobie nagrabił trochę długów, trochę tak. A poza tym jedna osoba zleciła na niego.
Dobra. Powiem wam, czego chcecie, ale najpierw dajcie nam y, pozwolenie na broń. Powiem wam, gdzie on jest.
Szefie, namierzyłem go. W domu jest. Jakimś.
Dobra, ty, ty tam się nie odzywaj, haker. Ostatnio jak namierzyłeś, to kogoś do jakiegoś innego złapaliśmy. Klient był niezadowolony. Więc uważaj tam.
W domkach jest.
W jakich domkach?
Później się sprawdzi, później się
Dobra, nie gadaj.
Eee, Jezu, widzowie, jak się stresuję.
sprawdzi.
Nie tam. Ja gdzieś schowam, widzowie, może to auto. Tutaj schowam to auto, żeby nikt nie znalazł. Chociaż nie jest to najlepsze miejsce na schowanie auta, ale niech już będzie. Masakra, widzowie, co tu się dzieje?
Pamiętaj, nic o gangu z chudu nie mówisz.
E,
Nic. Ani jednego słowa.
Dobra.
Bo oni się nienawidzą. Idziemy, chodź.
E, Okej, okej, okej. O kurde, widzowie.
I rozmawiasz tylko ze mną i Diego. Nie rozmawiasz z innymi, bo to są trochę...
Diego. Diego.
Są to jedni są niezrozumiali.
Jaki Diego?
Diego, mordeczko.
A, kogo przyprowadziłeś?
E, przyjaciel, nic nie zrobi i nie róbcie mu nic, nie róbcie mu przeszukania, to jest dobry przyjaciel, dobra morda.
Dobra.
Nie, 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 nie. Znam go tyle, ty, długo go znam, więc nic mu nie, nie róbcie mu nic.
Ja nie wiem, co powiedzieć.
Dobra, luz, powiedzmy, że ufam.
Dobra, wytnij to.
No.
Eee, dobra.
Ogólnie to jest Diego, Diego, mój znajomy, na licytacji był.
Ja.
A to jest Jacob, mój najlepszy przyjaciel.
E, witam, a to my się widzieliśmy na tej licytacji.
Dobra. Być może ja ten ostatni obraz tam wylicytowałem.
Um, jest... Jesteś pewny, czy...
Łapy, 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 podnosisz łapy.
Stary, stary, ej, ej.
Co tam się dzieje?
Łapa już, już łapy, łapy.
Ja pier...
Zostawcie nas, zostawcie nas.
Dobra, poczekajcie, poczekajcie.
Co tu się...
Gonię Co tu się dzieje?
Au!
Jacob, daj.
Ja pierdzie... O.
Stój! Stój! Stój!
Zostaw.
Stój! Mówię stój!
Zostaw.
Idziesz ze mną! Rozumiesz?
Zostaw. Pojechał. Nie wiem, gdzie te lamba widzowie są. One już pewnie tam gdzieś z przodu. Boję się, że jakiś wypadek, kurde, to jest bardzo niebezpieczne, widzowie. Jacob trochę jest odważny, robiąc coś takiego. Jezu. Wow! Wi kurde, powiem wam, że było bardzo blisko. Leo za nami jedzie, widzowie. Wyprzedził mnie, widzowie. Kurde. Ja pierniczę. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Może coś tam się uda. Pierwszego miejsca, widzowie, na pewno nie mamy pierwszego miejsca. To już od razu wam mów. Kurde! Ja pierdzielę. Co jest? Co jest?
Wyłaź z auta, wyłaź z auta, z łapami w górze.
Co je- E, e, kurde. E,
Wyłaź, już, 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 wyłaź, wyłaź.
do, dobra, dobra.
Wyłaź.
Za nami teraz. Do auta wsiadasz.
Co?
Siadaj, siadaj, już.
Co jest? Którego?
Do Lambo. Największego, za nami.
Do Lambo.
Co jest? Tu?
Szybciej.
Tak,
Dobra,
Dzisiaj.
Siadaj.
ale naprawdę?
Siadaj, mówię!
Muszę?
Zwalę ci ten łeb!
Ja nie, nie gadaj, siadaj, już.
No.
Chcesz kulę dostać.
O. To jest.
To, to jest... Co to za miejsce?
O, wstała śpiąca królewna.
Gdzie? O, co, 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 co? Nie.
Przepraszam.
Nie.
No pytanka tylko chcemy zadać. Czym się stresujesz? Chodź, szefie.
Gdzie? Co jest?
Trochę wstała.
Zostawcie mnie. Co chcecie ode mnie? Co ode mnie chcecie?
Witam cię. Chcę tylko zadać jedno takie bardzo ważne pytanie.
Witam. Tak?
Gdzie jest James Anderson?
Co? Jaki, jaki James Anderson?